Firma Pack Leader jest na rynku od kilkunastu lat. Zajmujemy się głównie sprzedażą opakowań do warzyw i owoców, ale również działamy w branży ogrodniczej i mięsnej. Naszym kluczowym produktem są worki raszlowe na roli, które pochodzą od największego producenta na świecie, firmy Caratsis S.A. Naszymi głównymi odbiorcami są największe firmy w Polsce pakujące, dostarczające towar głównie na markety, ale też na giełdy i rynki zagraniczne. Mamy bardzo duże zaplecze magazynowe tutaj na miejscu w Polsce, ale również kilka razy większe magazyny w Niemczech i w fabryce w Grecji. Cieszymy się, że możemy dostarczać naszym klientom najwyższej jakości produkty. Z naszych usług korzystają największe firmy w Polsce.
Z produktów firmy Pack Leader korzystamy od kilku lat. Na ten moment jest to dla nas firma bezkonkurencyjna, jeśli chodzi o opakowania. Jako jedyny dostawca opakowań zredukował ilość plastiku w swoich produktach o ponad 30%.
Nasze worki wyróżnia odporność na rozrywanie, rozciąganie, są one prosto nawinięte na roli, również nie wytwarzają się nieprzyjemne zapachy podczas przecinania takiego worka na zgrzewie. Nasi klienci nie mają żadnych problemów z naszymi opakowaniami.
Od kiedy zaczęliśmy ich używać, nie mamy w ogóle przestojów na linii. Każdy produkt firmy Pack Leader zużywamy do samego końca. Nie mamy problemów pod maszynami, jeśli chodzi o jakieś prucia, wymianę rolki. Towar jest wykorzystywany do samego końca. Nie ma odpadów, nie ma przestojów czasowych. Cała produkcja idzie płynnie i nie ma żadnych zastrzeżeń.
Nasza firma może się pochwalić dołączeniem do grupy Caratsis S.A., przez co możemy naszym klientom zaoferować dodatkowe produkty. Kluczowym produktem są worki raszlowe na roli, nici do zaszywania worków, różnego rodzaju rękawy siatkowe, siatki ogrodnicze, przeciwko ptactwu. Pełną ofertę można znaleźć na naszej stronie www.packleader.pl. Dbamy o to, aby nasz towar był zawsze dostępny, zwłaszcza w okresie zwiększonego zapotrzebowania. Dostarczamy do naszych klientów towary własnym transportem, jak też korzystamy z usług firm kurierskich, przez co dostawy są zawsze na czas.